Witajcie widzowie, jesteśmy w drodze. W drodze do Łodzi. Nie jedziemy tam z własnej woli, nie jedziemy, bo chcemy. Jedziemy tam, ponieważ jest dzisiaj koncert Raye. Jeżeli nie znacie Raye, a znacie Raye, to idźcie się edukować, bo trochę siara, szczerze jej nie znać. Jedziemy teraz do Łodzi, jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt siedem, więc w sumie trochę późno. <laughs> Tak, mam wałek na włosach, bo I don't care. Tu jest Nikolas, który prowadzi. Stała się dzisiaj mega dziwna rzecz. Ja i Nikolas myśleliśmy, że musimy już uciekać z państwa, ponieważ <laughs> pakowaliśmy się i usłyszeliśmy nagle wielki wybuch. Dwa wybuchy. I to brzmiało, jakby mój blok miał zaraz wlecieć w kosmos przez na przykład wybuch gazu czy coś. E, autentycznie szyby, wszystko się zatrzęsło, więc e, no, Nikolas już był gotowy, po prostu już był gotowy, spakowany, byli, spakowani byliśmy, już byliśmy gotowi jechać za granicę, ale spokojnie okazało się, że to były jakieś dwa odrzutowce, które przekroczyły barierę dźwiękową i to był taki huk nad moją wioską, <laughs> że, że yy, no wszyscy spanikowali, wszyscy pisali potem, bo mamy coś takiego jak forum na Trójmieście i wszyscy w Trójmieście byli zaniepokojeni, co to był za dźwięk. Zaczęły też yy, wyć syreny i w ogóle, więc no ja już, ja już miałam takie, okej, okej, to jest ten czas, czas na nas. Już mówię, dobra, trudno. No i okazało się na szczęście, że nie wybucha ta wojna, więc jeszcze jest dobrze. Ale tak, jedziemy do Łodzi, proszę bardzo. Przed nami, ja tu montuję, nic nie widać, bo słońce napier... No, Jezu! Jest trzy godziny czternaście minut, więc no jeszcze długa droga przed nami. No ale cóż, no, lecimy, jedziemy, je... lecimy. Dalej, kochani, została jakaś godzina siedemnaście. Mam... Wkurza mnie to słońce już! Jest tak gorąco. Pewnie dlatego, że ja tu siedzę. Wiecie, wiecie, gdzie zajdziemy? Nie do McDonalda, tylko do Łodzi. Do manekina jedziemy. Kocham manekina i możecie mnie za to skancelować, ale kocham manekina.
Co tak śmierdzi krową? Nikolas, spierdziałeś się.
To Łódź.
A, to Łódź! Ha! <laughs> Nie, nie.
Kto jest z Orzechówka, niech podniesie rękę i napisze komentarz.
Pozdrawiamy Orzechówek.
<laughs> Jestem z Orzechówka. Pozdrawiam.
Patrzcie, jakie opłacało się być wyśmiewanym przez całą drogę przez innych kierowców. Kochani, my już w Łodzi, idziemy do manekina. Ale nie nagrywam dużo, bo mi odpadnie ręka chyba. I zabroniłam Nikolasowi jeść chleb. Bo nie zje. Bo nie zje naleśników.
Ten gagatek zjadł.
Dobra, ja mam zapiekanego, słuchajcie, z wieprzowinką. Nikolas ma z łososiem i zaraz się będziemy wymieniać. My już jesteśmy, słuchajcie, po manekinie. Jak ci smakowało?
Tak se.
Tak se uważamy ogólnie, ludzie, że najlepszy manekin to jest w... Najlepszy manekin jest w Gdańsku. I my chyba jesteśmy największymi, naj, tak, najbardziej rasowymi testerami manekinów ever. I najlepszy jest w Gdańsku. Kochani, jedziemy do apartamentu! <laughs> Kochani, my już jesteśmy w apartamencie. To jestem ja, cześć. Ale słuchajcie, jest, tutaj jest jakby luksusowo. Wchodzimy. Na lewo mamy sypialnię. Takie łuzio. Mam taką toaletkę. Tutaj się zaraz będę malować i szykować na koncert. Idziemy dalej. Jest łazienka z ciężkimi drzwiami. Taka o. Cześć. I tutaj jest taka szafeczka. Tutaj jest kibelek, prysznic. Ciekawie, ciekawie. Zamykamy. Okej. Tutaj mamy, wchodzimy, jest salon. Super obrazy tiktokowe. <laughs> Tutaj moja podusia już leży, rzeczy rozwalone już trochę zepsuły wygląd tego mieszkania. Ale tak, tak się prezentuje. Wszędzie są lustra, Boże, tu chyba... To chyba projektował jakiś tiktoker albo jakiś influencer. Zrobiłam już mój makijaż, tak się prezentuje. W sensie makijaż, bo zrobiłam po prostu y, taki lekki touch-up, wiecie o co chodzi, że <laughs> poprawiłam po prostu się po podróży. Dałam sobie taki niebieski rozświetlacz na powieki, dorobiłam kreski, żeby było, wiecie, takie bardziej rockowe. I teraz będę robiła fryzurę. Niestety nie zabrałam ze sobą statywu, więc sorry. Ale będę robiła fryzurę takiego koka roztrzepanego, bo wydaje mi się, że będzie pasował do mojej stylówki, którą sobie zaplanowałam, więc robimy to. Widzowie! Co to jest? Co to jest? Dlaczego Nikolas poszedł do Biedronki i ja zostałam z tym sama teraz?
Mam fryzurę. Chyba ładnie, co? Nie wiem. Chyba ładnie. Jest lekko ciemno, wiem, ale tak się prezentuje. Mam taką spódniczkę granatową, ona jest z Shein, taka z tyłu ma takie rozcięcie. No trochę będzie mi zimno, szczerze mówiąc, będzie mi mega zimno. Ale ubieram też taką bluzkę. Ale na pewno ubieram na to sweter na przejście, bo nie będę ryzykować. Jedziemy. Moja fryzura jeszcze się trzyma. Wyjechaliśmy godzinę wcześniej, żeby znaleźć jakieś miejsce e, parkingowe, tańsze. Co to było? I? Czekamy.
No, czekamy.
Czekamy na absolutely, ab, ab, ama, ama, absolutely.
Czekamy na Absolutely Ama.
Please take a look to the left and right and...
Where the hell is my sister and what is taking her so long?
If she doesn't hurry up, there's gonna be no audience.
Oh, here we go again. Amma, it's time to perform. Come on.
She was just here. I'm not sure where she's gone.
Blood on my dress, gun in my hand. I think the honeymoon's over. Gonna kill Cupid, gonna down in cold blood. My eyes are flooding just thinking about it. Now my between the legs, one just text to cancel the university. Comes to pick me up in forty-five minutes. My hair is looking like my dress has been selected off the standards. Picture me, I am a silhouette. I am a soft story standing in the rain. Only so much the heart can take. I thought he had plans to love me, but it seems I made a great.
Wróciłam z koncertu. Nie nagrywałam nic, jak wracałam, bo po prostu myślałam, że mój nos będzie czarny od zimna. Czucia to już w nogach nie miałam, jak wracałam. Ale sam koncert, on trwał łącznie cztery i pół godziny, bo siostry Raye zaczęły grać tak od osiemnastej trzydzieści, a Raye skończyła o dwudziestej trzeciej. Grała łącznie chyba dwie i pół godziny, czyli bardzo długo. Dwie i pół? Tak, dwie i pół. Boże, mam tak zamarzniętą rękę, że nawet nie mam siły trzymać telefonu. I no coś wspaniałego, zresztą widzieliście. Był rave, był smutek, było happy songs, było tańcu, tańcu. Pierwszy raz w ogóle widziałam, żeby na trybunach ludzie stali, skakali, bawili się świetnie, bo zazwyczaj jest tak, że ludzie na trybunach Siedzą bardzo i oceniają osoby, które skaczą i się bawią. A w tym przypadku tak nie było i to mi się podobało, bo w końcu <laughs> znalazłam swoich ludzi. Oczywiście wiecie, mogliśmy sobie usiąść, odsapnąć, jak y, trzeba było, nie wiem, posłuchać czy coś, no to wiadomo. Ale ogólnie podsumowując, super koncert, naprawdę. Ja już się wykąpałam. Tak, nie zmyłam maskary do końca, bo zapomniałam żelu do mycia twarzy. Wyglądam jak Rockman. Sprawdźmy, co robi Nikolas.
Hmm?
Co robisz?
Hmm. Pizze są.
Pizza! Tutaj mamy soczek <laughs> i pizzę. Papita, żelki, cynaminy na śniadanie. Wczoraj już nic nie nagrywałam, bo byłam mega zmęczona. Ale mam kolejny dzień, pada śnieg. Jest taka se pogoda, szczerze mówiąc. Nie wyspałam się totalnie, no ale cóż, no tak jest, jak się idzie spać o trzeciej i wstaje o dziewiątej. Ale nie wiem, mam jakieś coś na palcu, co mnie boli i ja nie wiem, co to jest ogólnie. Boli mnie, jak zginam palec. Coś mi wyrosło. Zamieniam się w potwora. Trudno. Moje śniadanie. Cześć! Ja już się pomalowałam. Tak się prezentuję. Jeszcze zostały mi usta do zrobienia. No i co? Muszę się ubrać.
Przyłapany.
Idziemy, kochani, na parking do galerii. Idziemy się przejść po ulicy Piotrkowskiej. Uważaj, uważaj.
Widzę.
Uuu. Masz kawusie?
Co?
Masz kawusie?
Mam.
Patrzcie, widzowie, croissant serduszko. Jak ja mam to zjeść teraz? Nie wiem. Wracamy z spacerku i teraz jedziemy do drugiej w sumie galerii. <laughs> Jedziemy do drugiej galerii, do Manufaktury, żeby po prostu zobaczyć, jak to wygląda. I tam prawdopodobnie zrobimy zakupy w Primarku. No bo w Trójmieście nie ma Primarka, nie wiecie dlaczego. Yeah. Największy Rossmann. Co sądzisz?
Wow, jestem w totalnym szoku.
Tam są nawet, można umyć ręce.
I twarz.
I twarz. Normalnie jak w jakiejś Sephorze czy coś. Kochani, jest szesnasta, a my jedziemy na obiadek. Byliśmy teraz w Manufakturze i byłam w tym Rossmannie, jak widzieliście. I też e, byliśmy w Primarku, tam nic nie nagrywałam, bo wpadłam w szał zakupowy. Jak zwykle, jak jestem w Primarku. Potem wam zrobię haul, ale nie kupiłam za dużo, ale wydaje mi się, że kupiłam jakby same takie rzeczy, które faktycznie mi się przydadzą. Prawda, Nikolas?
Tak.
<laughs> No. Jedziemy jeść! Jak ci smakuje Magic Tea?
O, kwaśne.
Bo to trzeba zamieszać.
Dobre. Sam syrop.
<laughs> No to co?
Mm.
No i teraz zazdroszczę nam.
Kto zazdrości?
Widzowie. Wracamy, kochani, zostało dwie i pół godzinki, ja lecę spać. A, nie! Nie widać cię nawet.
Nie widzę.
Dobra, kochani, my dojechaliśmy, więc zrobię wam teraz haul zakupowy. Więc w Primarku kupiłam sobie takie skarpetki. One mają taki wzór w truskaweczki, w taką kratkę, ale kosztowały piętnaście złotych i prawie sto procent bawełny, więc spoko. Kupiłam też, bo były na przecenie rękawiczki, sto procent skóra, śmierdzą. <laughs> I kosztowały, słuchajcie, dwadzieścia sześć złotych, bo były na przecenie z pięćdziesięciu, więc mega fajne, bo szczerze zamarzały mi w tej Łodzi ręce, jak byłam. I uwaga, najsłodsza rzecz. Mhm. Cztery takie mam, bo Nikolas się ze mną złożył. To będą talerzyki, na których będziemy podawać ciasto w naszym nowym mieszkaniu przyszłym. I teraz jeszcze w Tigerze są rzeczy za do dwudziestu złotych maksymalnie, więc razem z Nikolasem kupiliśmy sobie takie kubeczki do malowania, żeby sobie zrobić taką randkę. Kosztowały cztery złote, więc serio, jakby no rozbój w biały dzień, szczerze mówiąc. I ja jeszcze sobie kupiłam taki kubeczek w kwiatuszki. No, moim zdaniem jest przepiękny. Kosztował chyba szesnaście złotych. I słuchajcie, najlepsza rzecz. Dzbanek. On jest tak ciężki, ale jest przepiękny. dwadzieścia złotych. Dzbanuszek. I on w środku, uwaga, zobaczcie, takie Nikolas go wyhaczył, ma w środku zaparzacz normalnie do herbaty.
Widzowie, tu Nikola z przyszłości. Montuję aktualnie vloga i zapomniałam się pożegnać, także żegnam się z wami. <laughs> Subskrybujcie, lajkujcie, zostawcie komentarz. Zostańcie ze mną na dłużej, proszę.